Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek, godzinę ósmą dwadzieścia osiem dokładnie. Ja właśnie zmierzam na naszą tutaj pobliską strefę ekonomiczną, ponieważ mam tam dwóch kierowców, którzy ładują się na dwa samochody towarem, który pojedzie docelowo z nimi do Francji. I klient sobie zażyczył, żebym zainstalował im aplikację na telefon, przez które będą wykazywać aktualną pozycję, gdzie są. Później wracam do siebie do domu i zabieram swojego busa i jadę ładować towar do Polkowic. Mam tam załadunek do godziny dwunastej. Ogarnąłem sobie dość fajną robotę, ponieważ ładuję w Polkowicach, zrzucam jutro w Austrii, niedaleko, kawałek za granicą czeską mam zrzutkę. Już z tego co pamiętam rozładowywałem w tej firmie, firmie i ładowałem, bo robię takie kółko. I w tej firmie w Austrii, gdzie zrzucę ten towar jutro, dziś tak myślę koło godziny dziewiątej, dziesiątej, ładuję towar z powrotem do Polkowic, czyli mamy trasę w kółku, więc elegancko. Chciałbym załatwić to dzisiaj szybko w miarę możliwości, w sensie, żeby załatwić tutaj temat z tymi aplikacjami. Przed chwilą dostałem temat, Boże temat, co ja gadam. Przed chwilą dostałem informację od kierowców, że właśnie wjeżdżają na załadunek i myślałem, że uda mi się zainstalować im tę aplikację jeszcze przed wjazdem na firmę, ale oni już po prostu wjechali i są już na załadunku i może się okazać tak, że będę musiał na nich godzinę albo dwie poczekać. Myślę, że tak nie będzie, bo już kilka razy też dla tej firmy wykonywaliśmy usługi transportowe i zawsze było ekspresowo, jeżeli chodzi o załadunki i rozładunki, no ale wiemy jak jest, w transporcie bywa różnie, więc może być tak, że będę musiał czekać. Co nie byłoby mi na rękę, bo też chcę jak najszybciej załadować ten towar w Polkowicach i po prostu wrócić. Wrócić, jest ładna pogoda, więc żeby jeszcze sobie coś dzisiaj porobić, no ale niestety, jeżeli się nie uda tego zrobić w miarę możliwości szybko, no to też nie będziemy się nad tym tutaj rozklejać. Tak to już jest, wiadomo, że każdy by chciał sobie szybko popracować i, i szybko poodpoczywać, ale czasami tak się po prostu nie da. Tak więc jak ogarnę temat tutaj z tymi aplikacjami i już będę wracał, albo jak już będę u siebie na pokładzie w busie, no to się do Was odzywam. No i dobra, wszystko ogarnięte. Chłopaki lecą na Francję, ja wracam do domu, zabieram swojego busa i lecę ładować. Jutro do godziny dwunastej powinni na spokojnie dolecieć. Tak mi też powiedzieli, więc bardzo fajnie. Powiem Wam szczerze, że sam bym tak sobie poleciał na taką traskę jeszcze we dwóch. Bardzo przyjemnie się, się tak jedzie. Już kilka razy miałem okazję tak pojechać z kierowcą i fajnie się tak jedzie. Sobie można pogadać i całkiem inaczej jazda wygląda. Jakoś ten czas ogólnie jak się jedzie, bo mają chłopaki dość długą trasę, no bo tam jest ponad tysiąc kilometrów do zrobienia. Dzisiaj w poniedziałek. Ale jak się jedzie we dwójkę, można zawsze zadzwonić sobie na telefonie, pogadać i ten czas jazdy zdecydowanie szybciej leci. Gdzieś tam później sobie pewnie staną na jakiś obiad czy coś. Nie mi w to wnikać, jak sobie będą jechać. I tyle.
Jak widzicie, ja już jestem u siebie na pokładzie. Zmierzam na załadunek. siedemdziesiąt osiem kilometrów jeszcze mi zostało do załadunku. Na jedenastą dwadzieścia siedem według nawigacji powinienem tam dolecieć. Raczej mi się wydaje, że tutaj na tej S trójeczce nic się nie wydarzy i będę punktualnie. No, klientce przekazałem, że do godziny dwunastej najpóźniej powinienem to odebrać, więc myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu. Też się cieszę, bo od rana wszystko ładnie, pięknie się zgrało. Chłopaki szybko załadowali i mogli sobie polecieć na spokojnie. Więc teraz tylko jeszcze, żeby mi się udało szybko załadować. Tutaj będę ładował najprawdopodobniej całe auto pustych pojemników. I z tymi pustymi pojemnikami będziemy jechać do Austrii. Zrzucamy tam w Austrii. I tam w tej samej firmie ładują mnie na powrót do Polkowic z pełnymi po-, pojemnikami. Ale nie mam dokładnie informacji, ile na powrocie będzie tych pojemników. Powiedział mi, że może być od jednej, w sensie pojemników, odnośnie palet. Powiedział mi, że może być od jednej palety do dziesięciu palet maksymalnie, więc oni mają tako, taką dogadaną, że tak powiem, umowę, jeżeli chodzi o transporty najwidoczniej, że mają podstawiać auto dziesięciopaletowe i może będą dwie palety, trzy, cztery albo będzie całe auto. No zobaczymy tak naprawdę, co będzie, jak już tam dojedziemy. Plan jest taki, że po załadunku, no wiadomo, zjeżdżam do domu. No i jakoś o czwartej nad ranem będę startował, żeby na tą godzinę dziewiątą, dziesiątą sobie dolecieć na spokojnie. Na jedenasta czterdzieści cztery miałem delikatny objazd, ale wszystko elegancko poszło. Na jedenastą pięćdziesiąt pokazuje przyjazd, jeszcze osiemset pięćdziesiąt metrów, więc można tak powiedzieć, że już jestem na miejscu. Odzywam się, jak już będę się ładował, albo jak już będę wyjeżdżał. Zobaczymy, zobaczymy. No i dobra, wracam do samochodu, mam się podstawić w wyznaczone miejsce. Następnie przygotować auto do załadunku. Jak rozładują duży zestaw, to po prostu przyjadą do mnie, aby mnie załadować. I już ładujemy takie puste pojemniki. szesnaście sztuk mamy do zabrania. No i dobra, ja już załadowany. Tak to wygląda. Mam podjechać tam pod biuro, żeby zrobili zdjęcia i odebrać papiery. No i dobra, papiery odebrane. Ja już, jak widzicie, z powrotem znajduję się na S trójce w kierunku domu. dziewięćdziesiąt sześć kilometrów mam jeszcze, więc tak to wygląda. Chwilę po czternastej powinienem być na miejscu. Lubię, powiem wam szczerze, takie ładunki, gdzie naprawdę idzie wszystko ekspresowo. A najmniej lubię te ładunki, gdzie po prostu przyjeżdża się i trzeba czekać. I czasami powiedzą ci, że trzeba poczekać piętnaście minut, a czasami ci powiedzą, że trzeba poczekać cztery godziny, pięć godzin. Już nieraz się tak zdarzało, że Podjeżdżałem, miało być ekspresowo, bo gdzieś tam pilny towar, okazało się później, że w praktyce tak to nie wygląda. Towar dopiero schodzi z produkcji, jeszcze nie jest wyprodukowany. No i trzeba było czekać do godziny dwudziestej pierwszej, załóżmy, jak się podstawiłem o godzinie piętnastej i wskakiwała wtedy nocna jazda. No ale tak to już jest. Takie ładunki też się zdarzają. Nic z tym nie zrobimy. Można się tylko cieszyć, że po prostu wszystko wraca do normy na ten moment. Aktualnie cena paliwa idzie w dół. U nas, u nas już jest poniżej siedmiu złotych, chyba sześć dziewięćdziesiąt cztery z tego co widziałem dzisiaj. Więc miejmy nadzieję, że będzie to jeszcze spadało i wróci to troszeczkę do normy. Pomimo tego, że na Ukrainie w ciągu dalszym jest wojna, niestety, ale widzę, że powoli zaczyna się wszystko stabilizować i też firmy, kontrahenci, z którymi współpracujemy, wzięli pod uwagę to, że jednak cena paliwa wzrosła i to znacznie w przeciągu kilka, kilku tygodni i te stawki są wyższe niż były. Przeważnie większość firm proponowała jakieś stawki w granicach od czterdziestu czterech do czterdziestu sześciu eurocentów, a teraz gdzieś tak wychodzi średnio pięćdziesiąt sześćdziesiąt pięć w tych, w tych, w tych okolicach. Więc zdecydowanie lepiej. No ale tak jak Wam mówiłem, pamiętajcie o jednej rzeczy, że dla Waszej firmy opłacalną stawką może być te czterdzieści pięć eurocentów, no bo dam taki przykład, macie już spłacony leasing, nie macie tam jakichś kredytów, zobowiązań na firmę, e, wysokich i, ta czterdzieści, i te czterdzieści pięć eurocentów netto może Wam w zupełności wystarczyć, a innej firmie, która ma tam gdzieś, e, jeszcze leasingi, dodatkowe jakieś kredyty, raty, po prostu inne zobowiązania, może nie inne, tylko więcej jakichś zobowiązań związanych z prowadzeniem działalności w transporcie. Ta stawka może być nieopłacalna i dla nich po prostu jest potrzebna wyższa stawka, gdzieś w granicach pięćdziesiąt sześćdziesiąt eurocentów. Stawki ustala się indywidualnie do każdej firmy i to trzeba pamiętać i jak, za, i jak po prostu zaczynacie sobie w transporcie śmigać, to bierzcie sobie to pod uwagę, że zanim przejdziecie do organizowania leasingu, wybierania samochodów, załatwiania po prostu wszystkich dokumentów, jeżeli chodzi o otwarcie działalności, to naj-, no może inaczej, to w pierwszej kolejności zacznijcie sobie od wyliczenia waszej stawki Proporcjo- proporcjonalnie do waszych bieżących kosztów, które będziecie mieli miesięcznie. Ja już właśnie, moi drodzy, sobie zmierzam do rozładunku. Mamy kolejny dzionek. Dzisiaj jest wtorek, godzina szesnasta osiemnaście. Właśnie jestem w Kamiennej Górze, zbliżam się do granicy czeskiej. Stwierdziłem, że wczoraj wieczorem w sumie, jak się położyłem, to stwierdziłem, kurde, nie będę się zrywał specjalnie o godzinie trzeciej trzydzieści, żeby wstać i o czwartej wystartować. Tylko pośpię sobie do tej godziny piątej, piątej trzydzieści, o szóstej sobie spokojnie wystartuję, bo nie śpieszy mi się ze względu na to, że tak naprawdę po rozładunku ładuję w tej samej firmie, nie muszę gdzieś tam zjeżdżać na parking i sobie szukać czegoś na powrót. Mamy ogarniętą trasę w kółku. W tamtej firmie, do której teraz zmierzam, już byłem, raz tam ładowałem i firma pracuje tam dwadzieścia cztery godziny na dobę. Klient zresztą też mi tak powiedział, że można zrzucić o każdej godzinie, więc teraz mi nawigacja pokazuje przyjazd na godzinę jedenastą trzydzieści pięć, więc nawet jak dojadę do tej godziny trzynastej, to tragedii nie będzie. Raczej tutaj na tej trasie, przez ten Hradec Králové, tam później Pardubice, czy jakoś tak, nie powinno być najmniejszego problemu, jeżeli chodzi o korki. Bardziej teraz, w tym momencie, bardziej bym myślał o korkach na powrót, jak będziemy wracać. Więc myślę, że jak uda mi się to rozładować i załadować ten towar do godziny dwunastej, dwunastej trzydzieści, to jakoś między siedemnastą a dziewiętnastą powinienem być w domu. Dzisiaj więc i tak tragedii nie będzie. Co prawda, wiadomo, jakbym wyjechał wcześniej o, o dwie godziny, to bym był dwie godziny szybciej. Gdzieś tak w go-, w godzinach może piętnasta, szesnasta udałoby się już wrócić. No ale i tak jak wrócimy o tej godzinie, nawet dziewiętnastej, to i tak tragedii nie będzie. Rozładunek w Polkowicach mam dopiero jutro, więc na spokojnie. Zaraz jeszcze sobie muszę dotankować paliwo na Orlenie, tutaj już w Lubawce, gdzie zawsze. Akurat ostatnio bardzo często się zdarza mi tam tankować, bo dość fajna cena paliwa jest. Jak tutaj w Kamiennej jest jakoś o dziesięć groszy nawet różnicy, nie? Między Lubawką a Kamienną. Więc summa summarum, a ja latam bardzo często tutaj ten, tędy na Czechy, to gdzieś w skali miesiąca troszeczkę się zaoszczędzi. Tak więc odzywam się za chwilę. Ja właśnie, moi drodzy, miałem kontrolę policji odnośnie tego, czy nie przewożę czasem imigrantów na samochodzie. Sprawdzali dokumenty, C M R-kę, wchodzili na pakę. No u mnie za bardzo co nie mieli szukać, to bo mam całe auto praktycznie załadowane po same brzegi.
Ale zaglądali po prostu do pojemników. Ja mówię, tak się zacząłem śmiać, co do pojemników mają się imigranci schować. Żeśmy się pośmiali troszeczkę. Kontrola całkiem przyjemna. Więc jedziemy dalej. Ja jeszcze mam do rozładunku, już Wam mówię, sto czterdzieści jeden kilometrów. Z czasem jak najbardziej w porządku. Udało mi się nawet nadrobić jeszcze dwadzieścia pięć minut, więc idealnie, idealnie z czasem. Jak dobrze pójdzie, to na jedenastą jedenaście według nawigacji będę na miejscu. I jak pójdzie dobrze, tam na rozładunku i załadunku jednocześnie, to do godziny dwunastej powinienem wyjechać i już się kierować w kierunku Polski. Ja już jestem na miejscu. Tutaj gdzie ostatnio. Zostawiam sobie samochód. No i idę do biura. Jestem ciekaw, czy będą rozładowywać ten towar bokiem, czy od rampy. Te puste pojemniki, zobaczymy. Idę się wszystkiego dowiedzieć, no bo oczywiście ładuję tutaj coś. Jeszcze na powrót do tego, do tych Polkowic. Tak więc odzywam się do Was za chwilę, jak wszystko będę wiedział. No i dobra, mam się podstawić pod bramę. Już będzie rozładowywane i ładowane. Więc to mi się podoba. Z czasem jak najbardziej w porządku, bo jeszcze mi się udało nadrobić dodatkowo czas. Więc mamy, mieliśmy przyjazd na jedenastą dwadzieścia pięć, jedenastą trzydzieści przez chwilę, ale mamy teraz godzinę dziesiątą czterdzieści pięć dokładnie. Więc ekspresowo. Jest mi to na rękę, no bo im szybciej, tym lepiej. Ja już sobie jadę jakoś od trzydziestu pięciu minut. Jeszcze mi zostało dwieście dwadzieścia siedem kilometrów do siebie, do domu. A na jutro mi zostanie jakaś niecała stówka, tam chyba jest do tych Polkowic ode mnie dziewięćdziesiąt cztery kilometry. Więc jutro na spokojnie o siódmej sobie wystartuję i o godzinie ósmej, ósmej trzydzieści rozładuję ten towar. No i zobaczymy, co jutrzejszy dzień przyniesie. Ale jak widzieliście sami, rozładunek jak i załadunek dosłownie od ręki. Rozładował, załadował, papiery już miał gotowe, więc elegancko. Ale ostatnio jak byłem na tej firmie, to też załadunek był szybki, ekspresowy. Od, o, z miejsca po prostu wzię-, wzięty zostałem i, i załadowany.
Ja tutaj mówię o tym, że troszeczkę czasu ucięłem, bo no zapierniczam, zapierniczam, ale ciekawe, ile z tego powodu przyjdzie zdjęć z Czech, z fotoradarów. Dzisiaj już chyba mnie dwa razy uszczelił. Ale miesiąc temu też miałem taką sytuację, że myślałem, że trzy fotoradary mnie uszczeliły, bo hamowałem na, w ostatniej chwili, żeby zwolnić jak, jak najwięcej się da prędkość, ale no na razie jeszcze nic nie przyszło.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Zazwyczaj jak byłem pewny, że uszczelił mnie fotoradar, no to było tak, że do tygodnia, do dwóch tygodni już zdjęcia były. Więc zobaczymy, jak było dzisiaj. Tutaj akurat w, nie, w tych, może w Niemczech chciałem powiedzieć. W Czechach jest naprawdę tych fotoradarów bardzo dużo, bardzo dużo. Może nie tyle co we Francji, z tego co pamiętam, ale, ale jest naprawdę sporo. I trzeba się pilnować. Ja właśnie, moi drodzy, dojeżdżam sobie do domu. Jeszcze mam niecałe siedem kilometrów. Więc można powiedzieć, że już praktycznie jestem na miejscu. No i też z tego miejsca kończę ten odcinek, więc serdecznie Wam dziękuję, jak dotrwaliście do końca. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, koniecznie, żeby być na bieżąco. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę dla zasięgu, ponieważ jeżeli jest więcej łapek pod odcinkiem, to YouTube go gdzieś wyżej po prostu pokazuje innym widzom i dzięki temu możemy trafić do szerszej grupy odbiorców, więc jeżeli mogę Was o to prosić, to zróbcie to, zostawcie tą łapkę w górę. No i nie zapominajcie wpadać do mnie na Instagrama, ponieważ tam dodaję dużo relacji i jak macie followa u mnie na Instagramie, to jesteście ze mną bardziej na bieżąco niż jak jesteście na YouTubie, ze względu na to, że tutaj odcinki pojawiają się co drugi, trzeci dzień, a relacje na Instagramie są codziennie. Tak więc serdecznie Was tam zapraszam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hejo!